Zapraszam do zakupu na supercoinsy kropka p l. Najtańsze coinsy w sieci, wiele metod płatności, najszybsza dostawa, tysiące zadowolonych klientów, a z kodem rabatowym Wojtas dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Cześć, z tej strony Wojtas, a dzisiaj zobaczycie zawodnika z kategorii One Man Army, czyli ktoś, kto potrafi sam wygrać mecz. Drugi inform Podolskiego jest naprawdę warty zainteresowania, dlatego że jest tani, jak na zawodnika takiego pokroju. I gdy po raz pierwszy nim zagrałem, od razu wiedziałem, że to najlepsza karta tego zawodnika, dlatego że w końcu mogę powiedzieć, że ma bardzo dobre tempo. Nawet jego poprzednia karta mnie pod tym względem nie do końca zadowalała. Karta o overallu osiemdziesiąt siedem jest bardzo szybka. Ma doskonałe przyspieszenie i bardzo dobrą szybkość sprintu, dlatego można nim grać na tempo. Co do strzałów, moim zdaniem są overpowered. Dla mnie to jest absolutna czołówka w grze. Wykończenie w polu karnym niemal perfekcyjne. Strzały z dystansu to jakiś kosmos, są niemal na poziomie S B C Tottiego, a siła strzału oceniona na dziewięćdziesiąt dziewięć nie daje spokoju bramkarzom. Do tego nawet uderzenia finezyjne są świetne, chociaż nie tak dobre jak te na siłę. Technicznie Podolski z jednej strony prezentuje się pozytywnie, jego dribbling jest dobry, da się nim okiwać paru piłkarzy, a oprócz tego rzadko się wywraca na ziemię. Ma też doskonałą kontrolę piłki i jedynie zwinność jest troszkę gorsza od reszty, ale jest akceptowalna i na pewno lepsza niż u wszystkich poprzednich kart. Obraca się w przyzwoitym tempie, ale nie oczekujcie nie wiadomo czego. Szkoda też, że ma jedynie trzy gwiazdki trików i dwie gwiazdki słabszej nogi. Podolski doskonale wykonuje też stałe fragmenty gry, rzuty rożne, wolne i karne. Do tego można go z powodzeniem dać na S P O, bo ma fantastyczne krótkie podania. I nawet kondycja Podolskiego była ok, nie męczy się jakoś mega szybko i chociaż nie jest to ktoś, kto ma żelazne płuca, to da się spokojnie nim grać bez obaw, że będzie cały czas na czerwonym pasku energii. Fizycznie jest bardzo silny, ciężko go przepchnąć i nawet jego agresja była na tyle w porządku, że walczył o piłkę. Piłkarz ten ma też bardzo dobre główki i szkoda jedynie, że nie dostał lepszej skoczności, bo nie zawsze je wywalcza. Zostało mi jeszcze do omówienia ustawienie się na pozycji i muszę powiedzieć, że jest dobrze, ale nie idealnie. Średnia pracowitość w ataku i niska w obronie to nie są najlepsze work rate'y, ale da się do nich przyzwyczaić i na pewno nie będą złe. Za Podolskiego zapłacicie mniej więcej pięćdziesiąt tysięcy na P S cztery i Xbox One, ale już na PlayStation trzy i Xboxie trzysta sześćdziesiąt będzie to aż sto tysięcy monet. Także podsumowując, drugi inform Podolskiego to zdecydowanie najlepsza karta tego piłkarza. Poprzednie karty miały duży problem ze zwinnością i takim sobie tempem, a ta wersja te problemy naprawia, dlatego z czystym sumieniem mogę wam polecić tego zawodnika. Nie jest co prawda idealny, ale ciężko będzie znaleźć kogoś tak dobrego przy tym przedziale cenowym. Dla mnie Podolski jest świetny i na pewno warto go kupić. Dzięki za uwagę, z mojej strony to wszystko i do zobaczenia w kolejnym odcinku.